Hej, siemaneczko, z tej strony ZÓLU. Witajcie w kolejnym odcinku Okiem Ochroniarza. Dzisiaj trochę format nietypowy, bo bez, bo jestem bez yy, kamizelki. Z powodu, z powodu tego, że stwierdziłem, że wygodnie lepiej nagrać bez. Za to naszywki tutaj yy, są. Tamta jest do ozdoby. Yy, stwierdziłem, żeby było widać, że to jest seria Okiem Ochroniarza. Także zaczynamy. W dzisiejszym odcinku chciałbym <clears throat> w końcu omówić mundur Delta, Delta Security. Eee, to, tak samo, ta sama zasada w Solidzie. Chciał, jak w Solidzie. Chciałbym pokazać, jak wygląda dany mundur, plusy, minusy oraz jak pracuje. Przepraszam. Zapraszam do odcinka. Na pierwszy ogień pójdą spodnie. Jak wiecie dobrze, spodnie w Solid Security to była po prostu, krótko mówiąc, masakra. Oprócz tego, że to były takie bardziej garniturowe spodnie, to jeszcze dało się przeżyć. Chodzi o sam materiał, który nie był zbyt oddychający, a także po prostu spodnie po jakimś czasie, że się rozklejały, bądź w ogóle kurwa. O, bądź w ogóle nie działały jak powinny, typu kieszenie, które co chwila z tej kieszeni coś mi wypadało i przez to mój telefon się zbił. No cóż, yy, tutaj dostałem spodnie <clears throat> czarne bojówki, tradycyjnie kieszenie tutaj na bokach, jak i głębokie, yy, normalne, że tak powiem, kieszenie, czyli tutaj pod paskiem, na bokach są z taką klapką na rzepy oraz na tyłu tak samo są zapinane klap, taką klapką na rzepy. Spodnie są wygodne, jak typowe bojówki, oddychają, zapięcie jest bardzo ciekawe, bo to nie jest taki typowy guzik, jest to tak na wsuwanie. I już są zapięte. Yy, jaki po prostu zamek błyskawiczny. Spodnie yy, tutaj yy, mówi, żeby lepiej wsiąść pasek, z powodu tego, że na pasku mam całe radio, żeby się komunikować z innymi ochroniarzami. Także spodnie naprawdę wygodne, oddychają.
Są to po prostu typowo fajne bojówki. Yy, przez to, że też nie ma obowiązku akurat tych, noszenia tych spodni, można też nosić po prostu zwykłe swoje prywatne spodnie czarne, jak z tego co wiem, może granatowe nawet spodnie, więc taki plus. Yy, jeżeli chodzi o pasek, pasek powinien być czarny, bądź tak samo granatowy jakiś. Yy, taki najprostszy, żeby nie było, ja akurat mam czarne. Yy, buty muszą być tylko czarne. Używam cały czas moich typowo to A S G, to, których używam w Solidzie i tak dalej. One proszą o pomstę do nieba. One już nie żyją praktycznie. Ja muszę kupić nowe buty. Będą zakupione nowe buty. Yy, ja niestety nie wiem kiedy. Yy, finansowo nasze. Patrzę. Yy, drugim tutaj, który wleci elementem omówienia munduru, jest polówka. <clears throat> Polówki takie dostałem dwie. Jedną sobie wziąłem tutaj, żeby ja wam zaprezentować. Jak widzicie, polówka jest typowo z takim kołnierzykiem, jak i z trzema guzikami, które są zapinane pod szyję. Widać już piękny y, symbol Delta Security, jak i kieszonkę pod nim. Y, fajne jest to rozwiązane tutaj, że Delta Security y, od przodu, jak i na plecach, bo na plecach też mamy Delta Security. Jest odblaskowe, jak dobrze teraz widać na kamerze. Jest odblaskowe, czyli jak po prostu yy, byśmy wyszli, jak jest na przykład ciepło, wchodzimy gdzieś na przykład gdzieś ciemno czy coś, jesteśmy zabezpieczeni dodatkowo. Na ramionach widać tradycyjnie tutaj pagony i widać, że jesteśmy dzięki tym pagonom, że jesteśmy ochroną. Yy, materiał tak samo bardzo przyjemny. Tu w całym tym mundurze widać, że ten materiał jest naprawdę przemyślany, jest wygodny, on oddycha. Po dwunastu godzinach służby, służby, <clears throat> przepraszam, pomyłka, człowiek nie jest na tyle zmęczony, spocony i ma ochotę przyjść na przykład następnego dnia do pracy.
Nie ma od razu w głowie, że Jezus, ja bym to ściągnął i tyle. Jest to akurat fajnie przemyślane, fajnie pomyślane ty, z tym wszystkim. Yy, następny, ostatni element, który chciałbym omówić, jest to polar. Tutaj polar jest bardzo ciekawy z powodu tego, że jest on zakładany przez głowę. O Jezu, jaki on jest wielki. Ach. Jest zakładany przez głowę i tutaj logo już jest haftowane, co mnie bardzo zdziwiło. Yy, Delta Security, przez to, że jest haftowane, nie jest odblaskowe. Mamy kieszonkę, tutaj jest troszeczkę rzep zuży, zużyty, przepraszam, ale tak samo yy, kieszonka bardzo się przydaje w pracy. O dziwo, tu jest ciekawostka, te pagony na polówce mają guzik tutaj, żeby odpiąć i tak dalej. Tutaj natomiast są na takie, yy, nie wiem jak to się nazywa, to klikania, taki guzik, który klika, gdy po prostu wciskam, jest zapięty. <clears throat> Na plecach tak samo mamy Delta Security, który tak samo jest bardzo ładnie haftowany. Yy, na ramionach tak samo mamy tutaj specja-, specjalny materiał, który chyba nie widać w kamerze. No widać troszeczkę. Yy, ma takie wzmocnienie na ręce. Ogólnie polar jest tak samo ciepły, wygodny. Naprawdę, jeśli chodzi o yy, posiada ściągacze na dole, jak i na rękawach. Także jeżeli chodzi o całe umundurowanie Delta Security, to jest naprawdę sto osiemdziesiąt stopni w solidzie. I tutaj nie chcę, żeby było, że na przykład Solid potępiam, czy chwalę Deltę. Chodzi o to, że w tych, w tych filmach chodzi o to, żeby <clears throat> troszeczkę tak patrzeć ze strony pracownika, jak to wygląda. Może ktoś z Solidu kiedyś zobaczy te filmy i postanowi, że faktycznie może troszeczkę zmienią te mundury, żeby pracownikom się lepiej pracowało, żeby chętniej pracowali. O, bo to też yy, zależy trochę od nastawienia pracownika. Tutaj naprawdę Delta mnie miło zaskoczyło. Yy, mundury są bardzo wygodne. Po dwunastu godzinach pracy nie czuję tego zmęczenia, tego spocenia. Naprawdę jest fajnie. Yy, parę dni, bardzo długi czas nie nagrywałem, z powodu tego, że też nie miałem czasu.
Yy, też bardzo dużo się dzieje na tym nowym obiekcie. Mam parę nowych historii, które naprawdę chętnie poopowiadam na tym kanale. <clears throat> Także to na tym odcinku to by było na tyle. Odcinek jest krótki. Chciałem to po prostu na szybko wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj mówię naprawdę, troszeczkę pochwalę, pochwalam, yy, jeżeli chodzi o sam tutaj projekt mundurów yy, firmy Delta Security, bo faktycznie to jest fajnie przemyślenie. Na kamerze już zapomniałem, nie wiem czy to widać, raczej widać, ale jeszcze to powiem, że na, kam na kamerze, Jezu. Yy, koszulka, jak i polar jest w barwie granatowej. Spodnie są czarne. Ogólnie cały dół jest czarny. Także yy, też mamy specjalne miejsce, tam, gdzie tam mamy jedną kurtkę zimową. To już bardziej zmiana nocna sobie zakłada, jak mają jakiekolwiek obchody i tak dalej. Yy, <clears throat> jak i mamy koszulkę tą taką, ja ją nazywam oczo, oczojebną, taką typowo odblaskową. Też yy, z napisem Delta Security, także widać, że to jest kurtka też ma elementy odblaskowe, także widać, że tu jest wszystko naprawdę zaplanowane na temat Delta Security. Yy, w Solidzie kurtki niestety <laughs> widziałem, ale nie miałem niestety. Była tak samo po prostu czarna z ich logiem, także w Solidzie, także tego są takie plusy. Yy, także na, na tym kanale spróbuję opowiedzieć w następnych filmach, jakie tam miałem przygody. Tylko coś czuję, że będę miał jeszcze więcej przygód tam. Także w tym odcinku to by było na tyle. Ja byłem Zu-, ja jestem ZÓLU. Yy, zapraszam was na następne moje filmy, jak i na poprzednie moje filmy.
I tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to też się wam fajnie ogląda, że ludzie, którzy na przykład chcą zacząć pracę w ochronie, mam nadzieję, że te filmy jakimkolwiek sposobem wam pomogą w tej pracy. Też dlatego powstała troszeczkę inicjatywa tej serii, z powodu tego, że jak ja chciałem zacząć pracę w ochronę, ochronie, niestety nie znalazłem żadnych y, filmów dotyczących tak, takiej pracy i sam nie byłem pewien, czy na pewno chcę na tą ochronę iść. Tutaj mam nadzieję, że wam pomogę trochę w tej całej serii i może się podzielę w przyszłości innymi, na przykład yy, opowieściami na przykład innych służb, w których mogę, może będę pracował. Zobaczyłem wszystko, życie jest przede mną, także ja byłem ZÓLU, dziękuję za oglądanie, cześć, na razie, pa pa!